W dwa tysiące siedemnastym roku średnio firmy korzystały z szesnastu rozwiązań SaaSowych, obecnie już z ponad stu. Ponad pięćdziesiąt procent tychże licencji, za które płacimy, jest niewykorzystywana. My jako firma, jako dział tracimy pieniądze. Warto zastanowić się nad zbudowaniem własnego narzędzia, które pozwoli nam dostosować i mieć kontrolę nad tym, jak te nasze procesy będą w tym narzędziu obsługiwane, na co będą pozwalały, na co nie. W SaaSie płacimy właśnie per licencja, per każda aplikacja. Jeżeli zbudujemy własne rozwiązanie, będziemy płacić tylko i wyłącznie za hosting tegoż rozwiązania. Jakie mamy przykłady zastosowań i co możemy tak naprawdę za pomocą tego low-code'u, no-code'u zbudować? Cześć, z tej strony Kamil Tarczyński, witam Was w kolejnym odcinku naszego podcastu Just No Code. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o narzędziach wewnętrznych dla firm, jak je budować, jak z nich korzystać i dlaczego nie warto przepłacać za SaaS. I o czym tak naprawdę będę chciał powiedzieć? Firmy bardzo często w swojej codziennej działalności wykorzystują narzędzia typu SaaS. Są to świetne rozwiązania, z których bardzo wiele firm korzysta. Są to te rozwiązania, które są dostępne dla nas z poziomu przeglądarki w ramach różnych abonamentów, często płaconych per użytkownik, ale o tym sobie jeszcze porozmawiamy. No i zaczyna to być wyzwaniem dla firm, dlatego że mamy rosnące koszty z tym związane, dlatego że mamy nieefektywne użycie. No i dochodzimy do momentu, w którym e, jesteśmy obecnie, czyli mamy dostępne nowe technologie, które pozwalają nam budować własny, customowy, szyty na miarę software w dużo bardziej efektywny sposób. I właśnie ja chciałbym dzisiaj porównać trochę te dwa światy ze sobą, co tak naprawdę jest lepsze, co daje nam jakie przewagi i o tym sobie właśnie dzisiaj porozmawiamy. Zapraszam. Dobrze, zacznijmy od takiego pierwszego punktu, czyli dlaczego firmy w ogóle korzystają z SaaS-ów, jakie rodzi to potencjalnie problemy. Główne powody popularności SaaS wynikają z tego, że są to po prostu narzędzia wygodne, szybkie, łatwe do wdrożenia. Wystarczy, że założę konto, podepnę swoją kartę i już mogę z nich korzystać. Z ich bardzo wielu funkcji, z bardzo wielu różnych rozwiązań. Mogę tam dodawać swoich współpracowników, swoich kolegów. Nie mamy potrzeby utrzymywania własnej infrastruktury, nie muszę po prostu o nic dbać, po prostu się rejestruję, płacę, korzystam. Więc jest to po prostu bardzo łatwe do wdrożenia. Natomiast podejście to zaczyna również generować pewne problemy czy wyzwania. Mamy bardzo wiele ukrytych kosztów z tym związanych, Bo ponieważ pomimo swoich wielu zalet tych rozwiązań, czyli właśnie tej elastyczności, dostępności, musimy zwrócić uwagę, że w tego typu podejściach bardzo szybko zaczynają nam się kumulować koszty. Mamy bardzo wiele aplikacji różnych, bo nie korzystamy tylko z jednej, tylko z bardzo wielu różnych aplikacji. Płacimy tam per użytkownik, więc musimy te wszystkie abonamenty sobie pomnożyć przez liczbę użytkowników, przez liczbę aplikacji, no i rodzą się już z tego jakieś poważniejsze kwoty. To wykorzystanie też tych aplikacji SaaSowych z biegiem czasu rośnie. I tutaj mam bardzo ciekawe statystyki, które dostarcza Better Cloud. W dwa tysiące siedemnastym roku średnio firmy korzystały z szesnastu rozwiązań SaaSowych, obecnie już z ponad stu. Więc widzicie, jak bardzo duży wzrost nastąpił w przeciągu tych kilku lat z różnych rozwiązań. Oczywiście jedne są darmowe, inne nie, za jedne płacimy więcej, za drugie mniej. Natomiast pojawia się tutaj drugi problem, o którym mówi C F O Dive, że ponad pięćdziesiąt procent tychże licencji, za które płacimy, jest niewykorzystywana. Aż pięćdziesiąt procent. To powoduje oczywiście, że mamy bardzo wiele licencji, za które po prostu nie płacimy, bo ktoś z nich nie korzysta, bo kiedyś tam kogoś dodaliśmy, bo potrzebował czegoś na chwilę. Później bardzo często zapominamy taką licencję usunąć, ją zutylizować czy cokolwiek. No i musimy po prostu za to gdzieś tam płacimy, są to jakieś tam koszty ukryte. No i trzecia, myślę, bardzo istotna rzecz jest to, że te narzędzia bardzo często nie są elastyczne. Nie pozwalają nam one na jakieś takie specyficzne kustomizacje, które są bardzo często nam potrzebne, jeżeli chcemy je dostosować do tego, jak wyglądają nasze procesy, a nie dostosowywać nasze procesy do możliwości tychże narzędzi. Ostatni problem, który się pojawia, to silosy danych i integracji. Niestety bardzo często narzędzia te nie umożliwiają nam żadnych integracji lub nie są zintegrowane między sobą, przez co nie mamy przepływu danych między nimi. A bardzo często niestety tego potrzebujemy. Co wtedy się dzieje? No albo ręcznie przerzucamy dane z jednego narzędzia do drugiego, co oczywiście wiemy, że jest nieefektywne, albo musimy budować jakąś integrację między tymi narzędziami. No znowu, żeby zbudować integrację między narzędziami, musimy zapłacić za to komuś i ewentualnie może za dodatkowe narzędzie, które będzie właśnie utrzymywało tąże integrację pomiędzy tymi narzędziami. Więc porozmawiajmy sobie teraz o tym, kiedy warto rozważyć własne narzędzia wewnętrzne, czyli właśnie takie zbudowane narzędzie na nasze własne potrzeby. Musi to być odpowiedni moment i odpowiednie warunki. Kiedy one są? No są one na pewno wtedy, kiedy dane SaaSy, czyli dane te aplikacje, z których korzystamy, płacimy za abonament, nie spełniają naszych jakichś specyficznych potrzeb. I znowu, tutaj moglibyśmy się rozglądać za innym narzędziem i migrować do niego dane, co oczywiście rodzi jakieś ze sobą konsekwencje, czas, konieczność integracji. To wydaje się, że dochodząc do pewnego momentu, kiedy już mamy nasz biznes zwalidowany, wiemy, że te procesy działają, wiemy, że będziemy je dostosowywać dalej, warto zastanowić się nad zbudowaniem własnego narzędzia, które pozwoli nam dostosować i mieć kontrolę nad tym, jak te nasze procesy będą w tym narzędziu obsługiwane, na co będą pozwalały, na co nie. Wtedy też nie będziemy musieli się skupiać, żeby pewne rzeczy naginać w tym naszym rozwiązaniu, tylko po prostu zbudować je i dostosować dokładnie do tego, co my potrzebujemy, a później dodawać kolejne funkcjonalności. Można się, powinniśmy też zastanowić się nad przejściem na własne rozwiązanie wtedy, kiedy koszty utrzymania tychże narzędzi zaczynają bardzo mocno rosnąć lub są po prostu widoczne i zaczynają dużo ważyć. I dlaczego? Musicie pamiętać o tym, że w SaaSie płacimy właśnie per licencja, per każda aplikacja. Jeżeli zbudujemy własne rozwiązanie, będziemy płacić tylko i wyłącznie za hosting tegoż rozwiązania. Czyli będziemy mogli tam wpuścić i dziesięć tysięcy użytkowników, a będziemy płacić nadal tylko sto dolarów, bo będziemy płacić po prostu tylko i wyłącznie za hosting. Nie będziemy płacić tysiąc razy dziesięć dolarów razy dwanaście miesięcy, tylko będziemy płacić sto dolarów miesięcznie po prostu za utrzymanie tejże aplikacji. Więc warto policzyć po prostu R O I i zobaczyć, kiedy będzie nam się bardziej opłacało zapłacić komuś za zbudowanie aplikacji, o tym jak to wygląda i ile kosztuje oczywiście jeszcze sobie porozmawiamy, i zobaczyć, kiedy to R O I nam się zwraca. My robiliśmy już bardzo wiele takich tematów i bardzo często okazywało się, że zwrot z inwestycji następował już po pierwszym roku od wypuszczenia takiego narzędzia, czyli wystarczyło, że firma zbudowała narzędzie, zapłaciła za to i po roku już miała zwrot całościowy z inwestycji w to narzędzie. Każdy kolejny rok oczywiście to jest już czysty, czysty zysk. Myślę, że kolejnym takim punktem jest to, kiedy chcemy w aplikacji obsługiwać jakiś obszar krytyczny lub dający przewagę konkurencyjną, coś, co wyróżnia naszą firmę. Jeżeli to oprogramowanie jest kluczowe dla naszego biznesu, do utrzymania relacji z klientami, do zbudowania przewagi konkurencyjnej, warto, żeby to był nasz software, nasze unikalne know-how, bo nawet jeżeli będziemy myśleli o sprzedaży firmy w przyszłości, czy będziemy chcieli zrobić cokolwiek innego, to to będzie nasze własne rozwiązanie, które właśnie również generuje dla nas tą wartość dodaną, które jest w stu procentach dostosowane do tego, co my oferujemy, jak działamy i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, porozmawiamy sobie teraz w takim razie o korzyściach podejścia low code, no code versus gotowe SaaS. Pierwszym takim oczywistym punktem jest elastyczność i dopasowanie. Największą zaletą oczywiście budowania własnych rozwiązań jest już trochę to, o czym mówiłem wcześniej, czyli właśnie ta elastyczność. Możemy te rozwiązanie zbudować dokładnie wedle naszych potrzeb. Nie musimy się zastanawiać nad tym, czy będziemy w stanie coś zrobić tak, jak tego oczekujemy, czy będziemy musieli naginać rzeczywistość, znajdować jakieś obejścia, czy cokolwiek innego. To rozwiązanie po prostu będzie nasze, zbudowane Dokładnie tak, jak tego oczekujemy. Kolejnym punktem są niższe koszty w dłuższej perspektywie. Jedna wewnętrzna aplikacja może zastąpić nam kilka SaaSów. Co to znaczy? To znaczy, że będziemy płacić tylko za hosting jednej aplikacji, na przykład około stu dolarów miesięcznie i będziemy mogli pozbyć się pięciu SaaSów, trzech SaaSów, jednego SaaSa, dziesięciu SaaSów. To oczywiście będzie zależało od tego, jak bardzo duże narzędzie będziemy chcieli zbudować, ale w tym momencie będziemy w stanie jakby ścinać kolejne koszty i będziemy w stanie zbudować własne narzędzie w stu procentach do, dostosowane do potrzeb każdego z naszych działów i będziemy w stanie po prostu oszczędzać na licencjach, plus będziemy mieli własne rozwiązanie, które będzie nas interesowało. Szybkość tworzenia i iteracje. W przeciwieństwie do stereotypowego, długiego projektu I T, narzędzia budowane w podejściu low-code, no-code powstają dużo szybciej. Według naszych średnich szacunków, zresztą o tym możecie znaleźć bardzo wiele materiałów, jesteśmy w stanie oszczędzić czas budowy takiego rozwiązania od trzydziestu do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. Czyli jeżeli do tej pory budowaliśmy jakieś rozwiązanie rok, to w tym momencie jesteśmy w stanie je zbudować nawet w trzy cztery miesiące. Daje to zupełnie inne spojrzenie i inną perspektywę na to, czy warto budować własne narzędzia, ile będzie nas to kosztowało i jak szybko właśnie nastąpi ten, e, zwrot z inwestycji. Kolejny punkt, integracja i spójność systemu. Mając kilka rozwiązań zamkniętych w obrębie jednej bazy danych, jednego systemu, te wszystkie dane będą między sobą pływały, czyli ja będę mógł swobodnie wymieniać dane między działem marketingu a działem sprzedaży, między działem sprzedaży a działem delivery czy, czy, czy działem logistyki, bo to wszystko będzie zamknięte w ramach jednego ekosystemu. Ja nie będę musiał tych danych przerzucać ręcznie, moi pracownicy nie będą musieli przerzucać tych danych ręcznie, bo te dane po prostu będą w obrębie jednego systemu. Oczywiście to, do, kto do jakich danych będzie miał dostęp, już będzie zależało od nas i od naszej implementacji, ale to wszystko będzie dostępne w ramach jednego ekosystemu, co oczywiście sprzyja efektywności użycia tychże narzędzi. Uniezależnienie od dostawców zewnętrznych. Kolejnym oczywiście plusem jest brak ryzyka nagłej zmiany warunków świadczenia usług, tak, przez zewnętrznego dostawcę. Czyli nie będzie tak, że jakiś e, SaaS nam zwiększy opłaty za użycie, za licencję, czyli na przykład z dziesięciu dolarów podwyższy to na jedenaście i to jest niby zmiana tylko o dziesięć procent, ale oczywiście w skali firmy no, mogą to być jakieś znaczące koszty. I oczywiście może być tak też, że hostingodawca nam zwiększy opłatę za hosting, może tak być, oczywiście możemy mieć również własny hosting, ale zgodzicie się ze mną, że dziesięć procent od stu dolarów, a dziesięć procent od dziesięciu tysięcy dolarów jest to zupełnie inna kwota. Tak jak mówię, mamy tą przewagę, że tutaj płacimy za hosting, Tutaj per licencja, per użytkownik. Więc tutaj już się pojawia ta najważniejsza właśnie różnica, plus właśnie to, że my mamy kontrolę nad własną aplikacją, więc dokładnie wiemy, co tam się dzieje. Dostosowanie do pracowników, zwiększenie innowacyjności. Pamiętajcie proszę, że budując własne rozwiązanie, my angażujemy pracowników do tego, aby ono było dostosowane do naszych potrzeb. Pracownicy będą mogli wyjść z nowymi pomysłami, z nowymi inicjatywami, ponieważ będą widzieli, że realnie mają wpływ na to, jak wygląda środowisko, w którym pracują. Mając na to wpływ, na pewno mają bardzo wiele pomysłów na to, wielu pracowników ma pomysł na to, jakie rzeczy można byłoby wprowadzić do obecnego systemu, aby działał on po prostu efektywniej. Angażując ich, mamy gwarancję tego, że będziemy budowali rozwiązanie, które konkretnie będzie odpowiadało na ich potrzeby, na ich wyzwania i będzie po prostu zwiększało efektywność, konkurencyjność czy innowacyjność naszej firmy. Ja bym powiedział, że to podejście właśnie low code, no code łączy w sobie zalety posiadania dedykowanego oprogramowania z szybkością i niższym kosztem znanym z rozwiązań SaaS, ponieważ mamy tutaj personalizację plus zwinność zamiast kompromisu. Tworzymy coś oczywiście już na gotowym rozwiązaniu, ale tworzymy pewien zintegrowany ekosystem różnych narzędzi w ramach jednej aplikacji, a nie korzystamy z dziesięciu różnych aplikacji, które na dodatek nie są ze sobą najzwyczajniej w świecie połączone. Porozmawiajmy sobie w takim razie teraz o ryzykach, jakie nam potencjalnie towarzyszą przy narzędziach low code, no code i jak je minimalizować. Potencjalne zagrożenie pierwsze, które się nasuwa, to decydując się na własne rozwiązanie, musimy pamiętać o tym, żeby oszacować zasoby oraz koszty utrzymania. Jeżeli zbudujemy coś wewnętrznie, to to nie jest tak, że to będzie sobie samo działać i będziemy wszyscy szczęśliwi. No, jest to jednak jakieś zobowiązanie, na które się komitujemy, że będziemy to rozwiązanie jakkolwiek z niego nie tylko korzystać, no ale no będziemy musieli się mierzyć z tym, że ono również będzie miało, wymagało utrzymania, konserwacji czy rozwoju. Oczywiście jest to naturalna droga, bo przy każdym rozwiązaniu, które sobie zbudujemy sami, na pewno w naturalny sposób pojawi się potrzeba jego rozwoju, utrzymania pewnych poprawek, bo będziemy właśnie widzieli, jak ten proces wraz z tym, że mamy większą elastyczność, który ten proces biznesowy ewoluuje po prostu w czasie. Więc również będziemy chcieli dostosować te pewne aspekty do tego, żeby to działało dokładnie w taki sposób, jakiego oczekujemy w danym momencie. Bardzo ważną rzeczą jest ograniczenia techniczne, skalowalność. Bardzo wiele osób mówi, że narzędzia no-code, low-code mają pewne ograniczenia techniczne, nie są skalowalne. Ja bym powiedział, że to jest totalnie już nieprawda. Narzędzia low-code właśnie mówią o tym, że używamy minimalną liczbę kodu Liczbę kodu, może to nie jest najbardziej fortunne stwierdzenie, ale używamy minimalną ilość kodu właśnie po to, żeby budować szybciej, ale tam, gdzie czegoś platforma nam nie zapewnia, po prostu dopisujemy własne rozwiązanie. Takie narzędzia również się skalują, ponieważ przeważnie one są utrzymywane w rozwiązaniach chmurowych, więc możemy tam wpuścić kilkaset tysięcy użytkowników bez problemu, więc tym bardziej w przypadku rozwiązań, które mają obsługiwać nasze wewnętrzne procesy, to nie są jakby przeszkody, które powinny nas powstrzymywać przed używaniem i optymalizacją budowy tych narzędzi naszych wewnętrznych właśnie za pomocą tych platform no-code, low-code. Dobrą praktyką również jest rozpoczęcie od budowania jakichś prototypów czy narzędzi zapewniających minimalną wartość, minimalną liczbę funkcjonalności, aby właśnie wdrażać się do nich step by step, kroczek po kroczku, żeby od razu nie zjeść słonia, nie próbować połknąć go w całości, tylko właśnie zjeść go po kawałku. Myślę, że najważniejszym punktem, jeżeli chodzi o zagrożenie, jest zaangażowanie użytkowników, adopcja. To jest coś, coś, z czym my się bardzo często mierzymy. Musimy pokazać organizacjom, jak zaangażować użytkowników, czyli pracowników w tym wypadku, do tego, aby po pierwsze chcieli z tego rozwiązania skorzystać, aby sami angażowali się w jego budowę oraz to, jak ono będzie wyglądało, oraz żeby nam wskazali właśnie te najważniejsze, kluczowe obszary, które my chcemy czy zautomatyzować, zastąpić, czy przenieść do nowego narzędzia. I tutaj oczywiście my pomagamy w takim procesie, wskazujemy, jak budować takie właśnie zaangażowanie i jakiego typu użytkowników czy pracowników wybierać właśnie do wdrożenia takiego procesu. Musimy pamiętać, że po prostu trzeba im pokazać jasną wartość, dlaczego chcemy podjąć takie, a nie inne kroki, takie, a nie inne działania i dlaczego chcemy zmienić coś na coś takiego właśnie jak własne rozwiązanie. Dobrze, mając to wszystko na uwadze, powiedzmy sobie w takim razie, jakie mamy przykłady zastosowań i co możemy tak naprawdę za pomocą tego low-code'u, no-code'u zbudować. No oczywiście wewnętrzne C R M-y, systemy sprzedażowe, aplikacje usprawniające procesy operacyjne, portale wewnętrzne, self-service jakiś dla pracowników, spotkania do obsługi procesów biznesowych, sprzedażowych, marketingowych, jobboardy, zarządzanie właśnie zasobami H R-owymi, E R P-y, tego typu narzędzia, tak naprawdę wszystko, z czego korzystacie do tej pory jako e, narzędzia SaaS, również możemy zbudować tutaj za pomocą tych platform no code, low code. I oczywiście nie tylko narzędzia wewnętrzne możemy budować za pomocą tychże platform, ale również narzędzia zewnętrzne, czyli takie, które będą jakkolwiek wspierały procesy już bezpośrednio na przykład z naszymi klientami lub gdzie wpuścimy tylko naszych klientów i będziemy za to pobierali opłaty i tak dalej, i tak dalej. Podsumowując dzisiejszy odcinek, narzędzia SaaS są rozwiązaniami świetnymi, z których bardzo wiele firm korzysta, z których jest po prostu łatwo korzystać, łatwo się do nich wdrożyć. Natomiast wiążą się z nimi pewne ograniczenia, rosnące koszty, brak integracji przepływu danych między tymi narzędziami, co powoduje pewne problemy czy nieefektywne ich wykorzystanie. Dodatkowo wiemy, że bardzo wiele licencji, z których korzystamy, jest po prostu niewykorzystywana wcale lub niewykorzystywana efektywnie, przez co najzwyczajniej w świecie my jako firma, jako dział tracimy pieniądze. Jako że w obecnych latach pojawiają się nowe podejścia, nowe możliwości tworzenia software'u, narzędzi wewnętrznych czy zewnętrznych, bardzo warto przyjrzeć się temu, jak dokładnie to wygląda w naszej firmie, sprawdzić, czy dużo płacimy, czy mało płacimy, z jak wielu narzędzi korzystamy, czy rzeczywiście korzystamy z nich w efektywny sposób, czy te narzędzia ze sobą rozmawiają, czy są ze sobą z-, zintegrowane, zorganizowane w jakieś spójne procesy i zastanowić się realnie nad tym, czy to jest dobry moment, aby zast-, aby pomyśleć, zastanowić się nad wdrożeniem własnego, szytego na miarę rozwiązania, które pozwoli nam po pierwsze lepiej zautomatyzować naszą pracę, wykorzystywać ją w dużo bardziej efektywny sposób, nasze wszystkie zasoby, pracowników, et cetera, mieć lepszy przepływ danych oraz lepszy wgląd do danych, z których korzystamy, co pozwoli nam po prostu na lepszą analitykę oraz najzwyczajniej w świecie pozwoli nam w dłuższej perspektywie znacząco ograniczyć koszta związane z wykorzystaniem narzędzi wewnętrznych, które mają służyć nam do zabezpieczenia naszego przychodu. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był dla Was bardzo ciekawy. Zapraszam Was do odsłuchania kolejnych. Do zobaczenia. Cześć!